Włosy do ramion to absolutny hit ostatnich miesięcy. Minimalistyczne, kompaktowe cięcie. To świetny wybór, jeśli chcesz odświeżyć swój wizerunek. Dziś w odcinku podpowiem, komu pasuje takie cięcie i o czym pamiętać, decydując się na włosy do ramion. Cześć, tu Maciek Maniewski. Zapraszam na metamorfozę włosów Oli. Cześć dziewczyny, witajcie. Dzisiaj na moim fotelu jest Ola. Witam, Ola.
Cześć.
Cześć. To dokładnie nasza rocznica, bo rok temu postanowiliśmy zmienić się z Olą, zaproponowałem jej obcięcie grzywki, zgodziła się, no i w tej grzywce wyglądała świetnie, ale włosy już urosły i to dzisiaj moment na to, aby zmienić Olę całkowicie, ponieważ Ola e, dzisiaj chce dużą metamorfozę i chce ściąć swoje długie, piękne włosy.
Dokładnie. Już mi tak to z parę miesięcy chodziło po głowie i jakby nabrałam takiej odwagi, żeby rzeczywiście już to zrobić. No i zobaczymy, jak będę wyglądać. Jestem też taka trochę znudzona tymi włosami. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
No tak, to jest bardzo często, że dziewczyny jak mają długie włosy, to nagle przychodzi taki moment na dużą zmianę, na, na potrzebę po prostu zupełnie innego wyglądu. Ja dzisiaj Oli zaproponuję dosyć krótkie cięcie. Ola ma teraz piękne, długie włosy, ale to, co zrobimy, to będzie cięcie, które spowoduje jeszcze większą objętość. Ola ma włosy dosyć cienkie, a my dobrym cięciem spowodujemy bardzo dużą e, objętość tych włosów. Włosy z tyłu będą zdecydowanie krótsze, bo włosy z tyłu będą dotykały tylko do ramion. Z przodu natomiast te włosy będą dłuższe. E, Ola też pokazała mi bardzo ładną inspirację swojej fryzury. Chce mieć troszeczkę większą objętość, takie bardzo delikatne fale, a więc jeśli zostaniesz z nami do końca, to zobaczysz niesamowitą przemianę Oli. Gotowa? Myjemy włosy? To zapraszam. O czym pamiętać, wybierając długość włosów do ramion? Jeżeli masz twarz, która bardzo przypomina owal, bardzo dobry będzie przedziałek, który jest na środku. Wtedy włosy, które opadają na twarz, bardzo ładnie wyszczuplają taką twarz. Dosłownie tą technikę zastosujemy przy strzyżeniu Oli. Ale jeżeli masz twarz bardziej okrągłą, pamiętaj o tym, że przedziałek, który jest po lewej albo po prawej stronie, będzie zawsze powodował taką lekką asymetrię w długości i to zdecydowanie bardziej pasuje właśnie do twarzy okrągłej. To tą twarz jeszcze bardziej wyszczupla i wydłuża.
No ja nie wierzę w to, co robię.
Włosów spada naprawdę sporo.
<clears throat>
Ta linia, którą robimy, e, dziewczyny, to jest bardzo fajna też wskazówka dla Was. Jeżeli szukacie pomysłu na radykalną zmianę, ale jednocześnie nie wiecie, czy w przyszłości dalej nie będziecie chciały zapuszczać włosów, to właśnie to cięcie jest doskonałym pomysłem. Włosy są dłuższe z przodu, włosy są pięknie równo obcięte, mają dobrą objętość. I w momencie, kiedy chcesz ponownie zapuszczać włosy, to te włosy bardzo ładnie rosną. Czyli tak jak dzisiaj Oli, skracamy włosy dosyć konkretnie, ale później jeśli Ola będzie chciała zapuszczać te włosy, to one bardzo ładnie będą odrastały, ale będą miały lepszą jakość i większą objętość. Ola, ty oddychasz?
Tak, trochę.
<laughs> Dobrze.
Staram się.
Nie trzymałaś oddechu znowu.
Słyszę tylko ciach, ciach, nie?
Słuchaj, często dziewczyny też decydują się na takie cięcie, jak mają jakąś konkretną zmianę w życiu.
No ja mam.
Masz?
Mhm.
Co to za zmiana?
Nie powiem jeszcze.
Czyli coś się szykuje, tak?
Ale e, powiem może tak, w dwa tysiące dwudziestym Już jest dużo zmian w moim życiu, bo sobie wyznaczałam kilka celów, tylko w tym razem już serio je spełniam. I naprawdę dużo się dzieje i dużo się będzie działo. Ale też, też o tym słyszałam, że, że kobieta jak zmienia swoje życie, to zmienia fryzurę, coś takiego.
Czyli mamy, mamy czekać. Tak. Ja zawsze w, w ogóle mówię, chcesz coś zmienić, zacznij od głowy.
<laughs>
Ale to jest, to jest dosłowne, że jeżeli kobiety często mają jakieś swoje właśnie potrzeby zmiany, no nowy rok jest zawsze też takim, e, wiesz, momentem, to, to często w salonie fryzjerskim no, mocno zmieniamy kobiety i właśnie mocno zmieniamy te długości. Wiele gwiazd ostatnio widziałem, że zdecydowało się właśnie na zdecydowanie krótsze włosy, a więc dołączysz do tego grona.
Mhm.
Jak widzicie, wykonujemy Oli strzyżenie, które jest takim kształtem trójkąta, dosyć mocnego trójkąta, czyli włosy na środku są włosami krótszymi, a włosy, które strzyżemy na zewnątrz, będą włosami dłuższymi. Ja specjalnie troszeczkę wyostrzam ten rysunek tego cięcia i specjalnie robię to cięcie trochę mocniej, ponieważ chciałbym, żeby Ola miała odrobinę dłuższe włosy z przodu. To będzie dla niej bardzo wygodne. Takie włosy też będą mo- mogły się, mimo tego, że będą krótkie, będą mogły się jeszcze spinać. To też jest bardzo dobre do Oli kształtu twarzy. Ola ma bardzo taki owalny, ładny, regularny kształt twarzy, ale włosy, które będą z przodu dłuższe, będą delikatnie wydłużały i wyszczuplały jeszcze Oli twarz. Ta sama wskazówka jest bardzo dobra właśnie do twarzy okrągłej, a więc jeżeli masz twarz okrągłą i twój fryzjer chce zrobić tobie proste cięcie, to absolutnie się na to nie zgadzaj. Powinno to być cięcie, które będzie o wiele dłuższe z przodu, bo te długości z przodu powodują bardzo ładne wysmuklenie twarzy.
Ale wiesz co, zastanawiałam się, skoro co roku coś nowego, to ciekawe, co będzie za rok, nie?
Tak? No krótka fryzura w ogóle.
<laughs> Jerzyk będzie.
Słuchaj, to czekam. Ostatnio chyba nawet na fotelu powiedziałaś, że następnym razem będziesz chciała coś trochę więcej, prawda?
Tak.
Tak?
Mhm.
No to yy, jak spotkamy się trzeci raz, to faktycznie pozostaje nam już tylko krótkie cięcie. W tym momencie łączę już długość Oli tyłu z długością przodu. E, natomiast bardzo ważna wskazówka, jeżeli masz włosy cienkie. Pamiętaj, że właśnie ta fryzura, czyli długość włosów do ramion, może być idealną propozycją dla Ciebie, jeśli masz włosy cienkie i delikatne. Taka długość powoduje zwiększenie objętości, daje większe poczucie jakości tych włosów i po prostu łatwiejsze układanie. A więc jeżeli masz włosy cienkie, to ta długość będzie dla Ciebie idealna. Ale pamiętaj o tym, żeby nie dać tych włosów sobie za bardzo przez Twojego fryzjera wycieniować, ponieważ to cięcie, które robię teraz, jest bardzo kompaktowe i proste. Wszystko tniemy klasycznie do jednej długości. Dzięki temu tych włosów będzie właśnie więcej. Nie powinno się ich cieniować. A jeśli cieniować, to tylko bardzo delikatnie na samej górze, żeby uzyskać lekkość, ale samej korony, absolutnie nie cieniować całej długości włosów. To bardzo ważna wskazówka. Wyczesujemy włosy do tyłu, pokazuje nam się linia cięcia.
Puszczamy napięcie z pasma, które strzyżemy i dopiero wolno nam takie pasmo obciąć taką tendencją, by włosy były dłuższe z przodu. Zobacz bardzo ciekawą sytuację, która na pewno e, może się wydarzyć również przy Twoich włosach, jeżeli masz delikatne. Grzywkę Oli, która była kiedyś ścięta, właśnie będziemy zapuszczali, a więc ona sobie opada. Natomiast włosów zdecydowanie więcej ścinam tutaj. To są te włosy, które wyczesuję do tyłu, ale bardzo malutko włosów zostaje z przodu, bo te włosy często masz bardzo delikatne. Te włosy są cienkie, takie baby hair, one nigdy nie mogą urosnąć do takiej odpowiedniej długości. Często pewnie masz wrażenie, że są to włosy, które ci wypadają. Te włosy po prostu są delikatniejsze, dlatego jak ścinam włosy, to dużo jeszcze włosów ścinam długości z tyłu, a proszę zobacz, że te włosy, które zostają z przodu, często są takie bardzo delikatne i pojedyncze. Do tej długości często też musi czasami po prostu dostosować się fryzjer, by twoje włosy miały jeszcze większą objętość. Teraz masz doskonałe porównanie długości, proszę bardzo.
Mhm.
<laughs> Ale nie żałujesz?
Nie.
No bardzo dobrze.
Nie.
Każda zmiana jest doskonała, tylko bardzo ważne, żeby do takiej zmiany po prostu się troszeczkę oswoić, a więc pamiętajcie dziewczyny, nie oceniajcie od razu pracy fryzjera w momencie, kiedy od niego właśnie wychodzicie.
Mhm.
Dajcie sobie dzień, dwa, trzy, ja często powtarzam też to klientkom salonów Maniewski, aby nabrać troszeczkę więcej pewności w tej fryzury, bardziej się poglądać w lustrze, po prostu się przyzwyczaić, bo na pewno wyglądacie świetnie, tylko potrzebujecie dzień, dwa, trzy, tak jak będzie potrzebowała Ola na to, żeby trochę się do nowego swojego looku przyzwyczaić. Ale bardzo ci schną włosy szybko.
Wiem.
Tak?
Mhm.
Zauważyłaś to?
Tak.
To też jest dosyć mm, ciekawe, bo to znaczy, że może twoim włosom trochę brakować dobrego nawilżenia. Czyli to mogą być włosy, które są troszeczkę odwodnione. Pamiętaj, żeby używać oprócz szamponów i odżywek, używać też cały czas rzeczy, które będą te włosy odpowiednio nawilżały.
A to możliwe, że ja za mało wody piję i dlatego?
Woda też ma duże znaczenie w organizmie człowieka, natomiast bardzo ważne jest to, żebyś też używała sobie preparaty, które na włosach zostają. Ja na przykład teraz używam odżywkę w sprayu.
Mhm.
Tego typu produkty trochę dłużej utrzymują wilgoć we włosie, dzięki temu ładniej i równomiernie możemy się uczesać. Jak się już czujesz? Ok?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiesz. Ok, wysuszymy włosy i dopiero zobaczysz taki finalny efekt.
Jeszcze nie wiem.
No dobrze, tą grzywkę zostawiamy, niech ta grzywka sobie śmiało rośnie, ona nawet teraz będzie bardzo ładnie wyglądała,
Tak, tak. Ja właśnie bardzo lubię ją sobie tak wywijać do tyłu i bardzo mi się to podoba.
bo jest teraz bardzo fajnej długości.
Mhm. Mhm.
Ok, a więc ja tą grzywkę zostawiam, długość włosów zostawiam. E, Tobie, Ola, włosów nie cieniujemy, masz włosy bardzo delikatne i przy takich włosach nigdy nie decyduję się na żadne cieniowanie.
Tak, wiem. Mhm.
Czyli po prostu ładne, równe, klasyczne cięcie. Dla mnie klasyka zawsze się najbardziej obroni i najlepiej wygląda, a więc taką już długość zostawiamy bez efektu cieniowania, ok?
Mhm. Ale Fajnie. Tak, tak, tak właśnie je czuję, nie?
Lżej? <laughs> Dobra, okej.
Super.
Krystian właśnie rozpoczyna już robić koloryzację Oli. Technika koloru, którą wybraliśmy, będzie to efekt grubszych i zdecydowanie jaśniejszych refleksów. Może tak czasami macie dziewczyny właśnie podczas zimy, że włosy robią się trochę takie bardziej ciemne, trochę bardziej mysie, szare i nie bardzo Wam się podobają. My właśnie u Oli dzisiaj rozświetlimy te włosy. To będą bardzo ładne, grubsze refleksy, które później na koniec będziemy tonowali. Takie refleksy dają dużo rozświetlenia włosom, a co najważniejsze w przypadku e, techniki cięcia połączenia z koloryzacją, e, to będzie zdecydowanie większa objętość i piękne rozświetlenie twarzy. Zanim pokażę Wam finalną metamorfozę Oli, chciałem tylko przypomnieć, że wszystkie produkty do włosów cienkich, które dzisiaj używaliśmy w odcinku, znajdziecie w opisie odcinka. Produkty VOLUME-UP. Bardzo polecam. Ola, jak się czujesz, kochana?
Bardzo dobrze. Jest świetnie, tak jak chciałam. E, dlatego, że ten kolor wygląda bardzo naturalnie i to dało mi takiej świeżości.
Masz bardzo fajną objętość teraz włosów, dodatkowo tylko jeszcze ją zwiększymy. Takie włosy świetnie wyglądają, jak mają taką większą naturalność.
Dziękuję bardzo, jest przepięknie.
Uwaga.
Wow.
I fajna długość, prawda? Zobacz, one się ładnie tylko idealnie, tylko dotykają delikatnie do, do ramion.
Mhm. Idealne, tak jak chciałam.
E, mają piękną objętość teraz i naprawdę mhm. wyglądają fantastycznie. Dziękuję Tobie pięknie, Ola.
Dziękuję również.
A Ty miałaś kiedyś włosy do ramion? Jak czułaś się w takim cięciu? Napisz koniecznie w komentarzu. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.